Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części wykładów dotyczącej rozliczeń międzyokresowych kosztów. W tej części chciałam Was zaprosić do skupienia się na temacie związanym z rozliczeniami międzyokresowymi biernymi, przede wszystkim z zapisem operacji związanych z tymi rozliczeniami. Będziemy przyglądać się rozliczeniom międzyokresowym biernym z perspektywy kosztu oszacowanego czy też kosztu planowanego oraz tego, co dzieje się w momencie, kiedy koszt rzeczywisty otrzymany na fakturze jest niższy bądź wyższy od właśnie tego kosztu oszacowanego. Na zapis operacji związanych z rozliczeniami międzyokresowymi biernymi będziemy patrzeć od strony ewidencji uproszczonej, układu rodzajowo-podmiotowego oraz ewidencji pełnej. W każdej z tych metod będziemy się opierać na wariantach, które możemy przygotować, wariantach rachunku zysków i strat oczywiście. Będą to wariant porównawczy bądź wariant kalkulacyjny. Przyjrzymy się zapisowi operacji na poszczególnych kontach, w zależności od tego właśnie, jakiej metody ewidencji używa dana jednostka oraz jaki wariant rachunku zysków i strat przygotowuje. Zobaczymy, co dzieje się z kontem sześćset czterdzieści rozliczenia międzyokresowych kosztów. Oczywiście w różnych wariantach i w różnych metodach, w zależności od tego, czy koszt oszacowany jest wyższy, czy jest niższy. A następnie przejdziemy do przykładu całościowego, tak jak obiecałam wcześniej. Przykład ten będzie zawierał kilka operacji, w ramach których będziemy mieli do czynienia z rozliczeniami okresowymi biernymi, czynnymi, z kosztami danego okresu, przychodami oczywiście, polityką rachunkowości. Spróbujemy dokonać zapisów na odpowiednich kontach, przyjrzymy się kosztom w danym miesiącu oraz przygotujemy warianty porównawczy oraz kalkulacyjny. I na sam koniec będziemy porównywać te warianty i patrzeć, dlaczego one się między sobą różnią, co jest powodem i jak je ze sobą uzgodnić. Ta część wykładów jest dopełnieniem części pierwszej, dopełnieniem, który da Wam pełny obraz dotyczący rozliczeń międzyokresowych kosztów, pełną wiedzę na ten temat. Nie będziecie mieli problemów z księgowaniem operacji związanych z rozliczeniami międzyokresowymi kosztów. Będziecie wiedzieć, jak do nich podejść w zależności od tego, co wpisane jest w polityce rachunkowości. Ważna, ważny i nieodzowny element, część druga, dopełniający właśnie część pierwszą. Serdecznie zapraszam.